Cześć moi drodzy, witajcie. Jestem pewny, że nie raz patrzyliście w niebo, gdzieś wysoko nad nami, daleko stąd, daleko od ziemi są gwiazdy, są inne planety. I myśleliście sobie, patrząc na to wszystko, czy tam istnieją inne cywilizacje, czy są tam jakieś istoty myślące, jakieś cywilizacje bardziej rozwinięte niż my, a może tacy jak my. Nigdy ludzkość nie znalazła żadnego, nawet najmniejszego sygnału od obcej cywilizacji. Ale w tym ogromie wszechświata być może coś tam jest. Gdzie oni wszyscy są? Gdzie są te wszystkie cywilizacje? I czy kiedyś spotkamy się z jedną z nich? Właśnie o tym zrobiłem podcast, jeśli interesują Was te sprawy i jednocześnie chcecie poprawić troszeczkę swój język polski, troszeczkę poprawić rozumienie ze słuchu, potrenować, posłuchać czegoś po polsku, czegoś, mam nadzieję, interesującego, to zapraszam Was na nowy podcast o obcych cywilizacjach. To tyle, co chciałem powiedzieć teraz. Zapraszam Was na nowy podcast i zapraszam Was oczywiście do przysyłania nagrań do mnie. Przysyłajcie nagrania. W tym podcaście posłuchamy wspaniałego nagrania od Majka ze Stanów... Nie, przepraszam, nie od Majka, od Andy'ego. Od Andy'ego ze Stanów Zjednoczonych. Świetne nagranie, Andy świetnie mówi po polsku. Posłuchajcie, zobaczycie, do jakiego poziomu można dojść. Niektórzy mówią, że ludzie angielskojęzyczni mają wielkie trudności z wymową w języku polskim. Posłuchajcie, jak mówi Andy. Zapraszam bardzo serdecznie na podcast o obcych cywilizacjach. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.